Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak się wzmocnić tak, żeby móc dźwigać ciężkie zakupy, żeby móc dźwigać jakiś, nie wiem, kaloryfer, lodówkę, czy tak jak niekiedy się opowiadało, jak to dziadkowie wrzucali jakieś ciężkie rzeczy typu, nie wiem, sofę na piąte piętro, dziesiąte, więc tak zrobimy sobie takie ćwiczenie. Bierzemy sobie dwa ciężarki tej samej wielkości, trzymamy sobie po bokach i z 50 metrów idziemy sobie do przodu, przodem, potem to samo robimy tyłem z 50 metrów, uważać gdzie idziemy, żeby się nie wywalić. Później, jak to jest za łatwe, bierzemy sobie dwa różne ciężarki, jeden lżejszy, drugi cięższy i robimy to samo. 45 sekund, minuta. Później, jak nam się już by to nudziło, możemy sobie jeden ciężarek wziąć na przykład w górę i robić to samo, idziemy do przodu, to samo idziemy do tyłu. Jak to już jest za łatwe, to jeden ciężarek, trzymamy brzuch prosto, nie przechylamy się i nie idziemy krzywo, idziemy wyprostowanym. Hop. Przemieszczamy się do przodu, przemieszczamy się do tyłu. Super, mam nadzieję, że pomogłem. Tak na poświąteczne zakupy, często gdzieś tam, może na nowy rok. Więc dzięki, na razie.